Ocieplenie utrudnia gaszenie pożarów leśnych, jak w Australii. Zmiany klimatu spowodowały, że między innymi w Australii pożary są groźniejsze i trudniej je gasić. Kiedy jest cieplej, wzrasta parowanie, a roślinność ulega przesuszeniu. W takich warunkach ogień ma więcej lepszego paliwa, mówi klimatolog profesor Joanna Wibig z Uniwersytetu Łódzkiego. Zmiany klimatu zdecydowanie przyczyniają się do łatwiejszego rozprzestrzeniania się pożarów w Australii, ale i na przykład w Kalifornii. Pożary zawsze tam wybuchały, ale teraz są one groźniejsze, podczas susz łatwiej się rozprzestrzeniają i trudniej je ugasić, mówi klimatolog profesor Joanna Wibig z Uniwersytetu Łódzkiego. Wraz ze zmianami klimatu na pożary coraz bardziej narażone będą regiony, w których zmniejsza się ilość opadów, albo temperatura wyraźnie rośnie, mówi badaczka. Jak tłumaczy, gdy woda szybciej paruje, lasy, albo w ogóle roślinność na danym obszarze, wysychają i stają się dobrym paliwem w razie pożaru. W strefach, gdzie paliwo jest wilgotne, pożarowi trudniej się będzie rozprzestrzenić, dodaje. W Australii wraz ze zmianami klimatu robi się nie tylko dużo cieplej, ale i dużo suszej. Teraz, kiedy temperatury są bardzo wysokie, a opadów od pewnego czasu nie było, dostępność paliwa jest olbrzymia. Kiedy już zaczął się pożar, trudno go wyhamować, tłumaczy. Dodaje, że kontynent ten już dawniej borykał się z problemami pożarów. Ogień łatwiej było jednak gasić, kiedy nie było tak sucho. Teraz zaś susze będą coraz częstszym zjawiskiem, sugeruje. Pytana o to, czy wraz z globalnym ociepleniem cały świat staje się suchszy, zaprzeczyła. Zmiany opadów są przestrzennie bardzo zróżnicowane, w uproszczeniu można jednak przyjąć, że w tych regionach, w których opady były niewielkie, będzie ich jeszcze mniej streszcza. Za to w regionach, gdzie opadów było dużo, na przykład w strefie gorącej, nie spodziewamy się, że ilość opadów znacząco spadnie. Widać też już, że więcej opadów pojawia się na przykład w Skandynawii, mówi. Czy wraz z globalnym ociepleniem wzrośnie ryzyko pożarów w Polsce? Profesor Wibig odpowiada, że nie ma takich prognoz. Już obecnie, gdy latem pojawia się dłuższy okres bez opadów, istnieje poważne zagrożenie pożarowe w lasach, podkreśla. Przypomina też, że wraz ze wzrostem temperatury i parowania pojawi się niedobór wody. Profesor Wibig podaje przykład Skierniewic, gdzie w czerwcu zabrakło wody w kranach.
Z takimi problemami będziemy się stykali coraz częściej, ostrzega. Według prognoz w Polsce nie zmieni się roczna ilość wody w opadach. Opady te będą jednak rozłożone w czasie inaczej niż dotychczas, mówi. Tłumaczy, że deszcz czy śnieg będą pojawiały się rzadziej, ale kiedy już będą, to bardzo intensywne. To nie jest dobra wiadomość dla gospodarki, komentuje. Pytana, co możemy zrobić, aby zatrzymać zmianę klimatu, profesor Wibig przypomina, musimy popracować nad ilością gazów cieplarnianych, które wysyłamy do atmosfery. Chodzi nie tylko o ograniczenie emisji dwutlenku węgla, ale i innych gazów cieplarnianych, takich jak metan czy związki azotu. Zaznacza, że ciągle jeszcze kraje na całym świecie nie porozumiały się w tej sprawie. Również rząd australijski nie zdecydował się ograniczyć wydobycia paliw kopalnych przez największych producentów, kończy badaczka. PAP, Nauka w Polsce, Ludwika Tomala.